Rzym. Dom, gdzie urodził się nasz papież, święty Pius dwunasty. Jest to miejsce również, gdzie wcześniej urodził się święty sto trzydziesty drugi papież, papież święty Benedykt piąty. Kościół Cesanowa, budowany przez świętego Filipa Neri. Niezwykłe miejsce. Rzym, miasto świętych. Idziemy drogami naszych świętych papieży i świętych. Idziemy drogami świętego Piotra, świętego Benedykta. Ulica nazywa się Via degli Orsini. Matka Boża, dom papieża. A tutaj mamy Matkę Bożą, kościół. Zaraz przyjdziemy Cię odwiedzić, Filipie Neri, ale idziemy teraz drogami, gdzie się urodził nasz święty Pius dwunasty, ostatni dwieście sześćdziesiąty fatimski papież. To jest brama do domu, gdzie się urodził. Ale niestety dziś jest zamknięta.